Witajcie kochani ze Stadionu Narodowego w Warszawie. Dziś rozpoczynamy nasz program właśnie z tego miejsca, ponieważ tutaj reprezentacja Polski wywalczyła awans na Mistrzostwa Europy na dwie kolejki przed zakończeniem eliminacji. Co przygotowaliśmy dla Państwa? Popatrzmy. I telewizja Aleksandrów praktycznie samochodem może podjechać pod murawę piłkarską, gdzie odbędzie się mecz pomiędzy reprezentacją Polski a Macedonią. No można sobie zobaczyć, murawa, za chwilę będą tutaj piłkarze się rozgrzewać. Widzimy Stadion Narodowy, a my już szukamy swojego miejsca. Przemysław Frankowski, no niesamowita zmiana, wszedł na boisko dosłownie trzydzieści sekund. Wystarczyło, aby strzelił pierwszego gola, świetnie wypracowanego również przez Roberta Lewandowskiego. Następnie Arkadiusz Milik, który wszedł z ławki rezerwowych i strzelił piękną bramkę, która z pewnością dała mu pewności siebie. No posłuchajmy teraz piłkarzy.
No myślę, że dzisiaj trzeba pochwalić rzeczywiście całą drużynę za to, jak, jak broniła, jak atakowała. Myślę, że dzisiaj też wykazaliśmy się cierpliwością jako, jako zespół, bo mieliśmy kilka fajnych sytuacji w pierwszej połowie, poprzeczkę, szkoda, że, że, że nie udało się strzelić, natomiast wyszliśmy na drugą połowę i kontynuowaliśmy to, co, to, to, co takie, jakie mieliśmy założenia i, i w końcu wiedzieliśmy, że ta bramka e, padnie.
Brawo chłopakiem, na pewno byłem zadowolony że z tego, że, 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 że awansowaliśmy i zazdrościłem, nie będę ukrywał, że zazdrościłem, że, że... Ale też się cieszyłem z tego.
Trener dał nam kilka wskazówek, pokazał, pokazał nam te kilka fragmentów, które, które powinniśmy robić lepiej. E, pokazał nam sytuację, gdzie e, Macedończycy stworzyli sobie e, dobre sytuacje i stara, staraliśmy się w drugiej połowie to wyeliminować.
Od samego początku gdzieś te sytuacje sobie stwarzaliśmy, gdzieś tam poprzeczki, słupki, brakowało nam szczęścia, ale w odpowiednim momencie trener dokonał dobrych zmian i zawodnicy, którzy weszli, strzelili bardzo ważne bramki.
Na pewno jest to fajnie, no smakuje, na pewno, na pewno bardzo smakuje, bo pomimo tego, że mamy, mamy gdzieś tam bogatą kartę w historii naszej, naszej piłki, to, to pierwszy raz zdarzyło się, że awansowaliśmy trzy razy na, na, na dużą imprezę. Na Mistrzostwach Europy, powiedzmy, nasza reprezentacja też nigdy nie była zbyt często, bo poza dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące szesnastym dopiero był pierwszym naszym chyba razem na, na Mistrzostwach Europy, więc, więc no to jest powiedzmy drugi raz dopiero, drugi wywalczony awans na Mistrzostwa Europy. Więc smakuje, smakuje na pewno, na pewno bardzo. No i nic.
Szczerze, może nerwy nie, ale, ale e, gdzieś ostrzegaliśmy, mówiliśmy sobie, żeby skoncentrować się, tak, że jest końcówka meczu i żeby trzymać to, żebyśmy do końca meczu utrzymali to zero z tyłu.
Miałem, miałem więcej, mogłem więcej się podłączać do, do akcji ofensywnych, bo wiedziałem, że za moimi plecami jest zawodnik, który, który będzie mnie asekurował. Więc zupełnie moja pozycja zmieniła się niż, niż to miało miejsce w meczu e, przeciwko Łotwie.
No oczywiście, no, w tych eliminacjach już nieraz zawodnicy rezerwowi, którzy wchodzili, to strzelali bramki czy mieli asystę i dzisiaj to samo pokazało, że, że w tym zespole jest ogromny potencjał, jest rywalizacja i, i to tylko dla dobra reprezentacji, że zawodnicy, którzy wchodzą z ławki, rozstrzygają spotkania.
Mamy odpowiednie doświadczenie w dwóch poprzednich imprezach, że gdzie nam wyszło i gdzie nam kompletnie nie wyszło, więc teraz będziemy mogli odpowiednio się przygotować do tego turnieju, żeby, żeby zaprezentować się z jak najlepszej strony i żeby pokazać, że, że jesteśmy w stanie coś na tym turnieju osiągnąć.
Nie, na pewno będziemy ciężko pracować, żeby iść cały czas do przodu, yy, poprawiać tą grę. Na pewno, tak jak powiedziałem dzisiaj, yy, było widać poprawę w naszej grze i, i widać, jaki potencjał ma ten zespół. Tylko musimy cierpliwie, cierpliwie, spokojnie patrzeć na przyszłość i ciężko pracować.
Ciężka praca, bo uważam, że to jest podstawa ku temu, żeby, żeby dobrze się przygotować fizycznie i co, co później ma również przekład, prze, przekład na, na cały zespół i ten również początek sezonu w wykonaniu całego zespołu jest, jest bardzo dobry. Dziękuję ślicznie.
Jedziemy na Mistrzostwa Europy! Jesteśmy już.
Nie ma jak selfie, dawaj.
Podobnie, no. Czekajcie. Super. Dziękuję bardzo.
Najlepszego, hej.
Wszystkiego dobrego. Za każdym razem, kiedy żegnamy się z Państwem, odwiedzamy murawę stadionu, także trybuny, aby zobaczyć, co właściwie się dzieje już piętnaście minut po północy. Wiadomo, że piłkarze odjechali do hotelu. No a my tutaj jeszcze chcieliśmy zobaczyć, jak wygląda murawa, jak wygląda ten stadion narodowy, nasz wielki stadion. Ponad pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy prawie kibiców dziś odwiedziło mecz pomiędzy Polską a Macedonią Północną. No natomiast, no, jak widać tutaj prace już są praktycznie zakończone, nie ma bramek. No i tyle ze Stadionu Narodowego w Warszawie. Michał Kiński, do miłego zobaczenia.